Gdy dystrybutor Viltroxa zadzwonił do mnie z informacją, że wysyłają mi nowy obiektyw z serii Pro, czyli z tej samej, z której pochodzi mój ulubiony obiektyw do Fujifilm Viltrox 27 mm f1.2, to ucieszyłem się jak dziecko. Viltrox 27 mm f1.2 to obiektyw, którego używamy codziennie. To obiektyw, w którym robimy tysiące zdjęć, a w dniu dzisiejszym dołącza do niego jego taki troszeczkę starszy brat. Oto Viltrox 56 mm f1.2 Pro z mocowaniem pod Fujifilm, ale jest także dostępny pod Sony. Jest to obiektyw, dla którego warto byłoby zmienić system, nie bacząc na koszty ani na przyzwyczajenia. Choć samemu nagrywam dzisiejszy odcinek, tak jak i wszystkie inne pozostałe odcinki na moim kanale przy pomocy sprzętu Canona, z którego jestem bardzo zadowolony, to przyznam szczerze, serduszko mi pęka, że nie mam możliwości podpiąć tego obiektywu właśnie pod bagnet Canona. Ja na szczęście pracuję na systemie Canon, na systemie Fujifilm, na systemie Sony. Mnie aż to tak bardzo nie dotyka, ale jeżeli Ty nie masz dostępu do systemu Fujifilm, nie masz dostępu do systemu Sony, to jest to obiektyw, dla którego warto to jeszcze raz przemyśleć. A od dystrybutora razem z obiektywem dostałem całkiem pokaźną porcję gadżetów Viltroxa. Jeżeli chciałbyś ją otrzymać, napisz w komentarzu, w jakim systemie pracujesz lub w jakim systemie chciałbyś pracować i czy podpiąłbyś obiektyw taki jak Viltrox 56 mm f1.2 Pro. A ja około 2 tygodnie po publikacji tego odcinka wybiorę jeden najciekawszy komentarz, a Ty jako jego autor dostaniesz wtedy ode mnie paczkę gadżetów. Nie przedłużajmy. Oto Viltrox 56 mm f1.2 Pro. Ja nazywam się Hubert Multana i witam Cię na moim kanale, gdzie opowiadam o sprzęcie do filmowania i fotografii. Zanim jednak zaczniemy, jeszcze taki krótki disclaimer. Obiektyw bohater dzisiejszego odcinka Viltrox 56 mm f1.2 Pro został mi wysłany na testy przez dystrybutora Viltrox w Polsce. Trafił on do mnie już po jego oficjalnej premierze, w momencie gdy obiektyw trafił także na półki sklepowe. Viltrox Polska nie mieli żadnego wpływu na treść dzisiejszego odcinka oraz nie widzieli go przed jego publikacją, natomiast obiektyw po testach zostanie u mnie na własność, dlatego zgodnie z przepisami oznaczam ten materiał jako sponsorowany. Zanim opowiem Wam o specyfikacji tego obiektywu, pozwólcie, że zaczniemy troszeczkę od końca, od podsumowania, bowiem nie zdarzyło się chyba jeszcze, żeby jakiś obiektyw tak pozytywnie mnie zaskoczył w zasadzie na każdym polu. I już Wam mówię dlaczego. O obiektywach Viltroxa serii Pro dedykowanych do aparatów z matrycą APS-C miałem okazję nagrać w przeszłości już 4 odcinki. Zarówno o tym szerszym 27 mm f1.2, jak i o tym węższym, czyli 75 mm 1.2, a także o porównaniu obu tych obiektywów.
I nie jest to jakaś specjalna tajemnica, że to właśnie wersja 27 mm jest moim domowym ulubieńcem, chociaż muszę tutaj przyznać, że 75 mm w niczym mu nie ustępuje, zwłaszcza jeżeli weźmiemy pod uwagę kwestie techniczne. A najnowszy 56 mm 1.2 daje nam na pełnej klatce ekwiwalent ogniskowej 85 mm. Jest to więc klasyczna portretówka. I przyznam szczerze, bardzo się obawiałem, że poza zastosowaniami portretowymi ten obiektyw nie będzie się specjalnie do niczego innego nadawał. No i jakież było moje zaskoczenie? Nadaje się, nadaje się i to bardzo. Bo fotografowanie, filmowanie, generalnie praca z tym obiektywem to było fantastyczne doświadczenie, zarówno ze względu na szybki i celny autofokus, bardzo jasne światło, no ale przede wszystkim bokeh. Plastyka obrazu, jaką otrzymujemy z tego obiektywu, jest po prostu przepiękna i przyznam się Wam szczerze, nieczęsto mi się to zdarza, ale po nagraniu materiału do tego odcinka, gdy usiadłem do montażu, oglądałem te kadry raz za razem i w kółko, bo tak mi się podobały. Jest pięknie, jest po prostu, kurde, pięknie i przyznam szczerze, gdy tak oglądam ten materiał, gdy oglądam te kadry, to biorąc pod uwagę, jak małym i takim trochę śmiesznym, kompaktowym aparatem, jakim jest X-T50, udało mi się nagrać takie kadry, no to kurde, zastanawiam się, co ja robię, korzystając z tego wielkiego, ciężkiego, drogiego, pełnoklatkowego Canona, jeżeli z tym zestawem jestem w stanie zrobić takie rzeczy. Canon, do którego zakupiłem obiektywy zdecydowanie ponad górną granicą zdrowego rozsądku, jeżeli weźmiemy pod uwagę tworzenie treści YouTube'owych i którego rozmiary w ogólnym rozrachunku przyprawiają mnie o ból pleców. No a Viltrox, jak przy każdej swojej premierze, podnosi poprzeczkę coraz wyżej, wyznacza zupełnie nowe standardy tego, czego możemy oczekiwać od szkieł w tak stosunkowo niedużych budżetach. I samemu zacząłem się nad tym zastanawiać, gdzie jest ta granica i czy ten trend podnoszenia poprzeczki coraz wyżej będzie w stanie na dłuższą metę jeszcze się utrzymać, czy być może Viltrox podąży śladem innych producentów tworzących obiektywy do aparatów fotograficznych, gdzie z biegiem czasu, poza tym, że zauważalnie na bardzo wysokim poziomie utrzymywała się jakość tych produktów, to jednak zdecydowanie cena poszła do góry. Czy tutaj tak samo będzie z Viltroxem, czy jednak w dalszym ciągu presja cenowa, jaką on nadaje innym producentom, będzie się utrzymywać? Czas pokaże, trzymamy kciuki, aby utrzymało się to, myślę, na obecnym poziomie. Na razie jednak Viltrox kontynuuje podbój rynku fotograficznego, wypuszczając obiektyw, który jak na swoje możliwości kosztuje stosunkowo niewiele, a którego możliwości według mnie są fenomenalne. I choć w trakcie nagrań, w trakcie zdjęć na monitorze poglądowym widziałem mniej więcej, czego się spodziewać po tym obiektywie, to zastanawiałem się, czy zbyt pozytywna recenzja tego obiektywu nie zostanie odebrana jako to, no hej, dostał obiektyw w barterze, to wypowiada się o tym pozytywnie. Natomiast w momencie, gdy wróciłem do domu, gdy zgrałem materiał, gdy go obrobiłem, to byłem już spokojny, bo myślę, że ja nie muszę nic więcej tutaj mówić. Te kadry mówią same za siebie. Gdy to podsumowanie, które zazwyczaj mamy na końcu, mamy już za sobą na początku tego odcinka, przejdźmy sobie do kilku szczegółów technicznych. Viltrox 56 mm Pro f1.2 to trzeci obiektyw w serii Pro obok obiektywu 27 mm oraz 75 mm, jeżeli mówimy o obiektywach dedykowanych do aparatów z matrycą APS-C, oraz czwarty obiektyw w serii Pro, jeżeli weźmiemy pod uwagę tego niedawno zaprezentowanego 85 mm 1.4, dostępnego m.in. z bagnetem Sony. I tutaj, żeby troszeczkę umiejscowić serię Pro obiektywów Viltroxa, to powiedziałbym, że to jest taka mocna średnia półka. Nie jest to najwyższa półka jakościowa obiektywów, bo ona jest zarezerwowana dla serii Lab. Natomiast są one zauważalnie lepsze niż niedawno stworzona seria R. Twierdzenie, że są one zauważalnie lepsze niż seria R, według mnie nie oddaje pełni możliwości, jakie drzemią w tych obiektywach i jest to stwierdzenie mocno niedoszacowane, ale tak, żeby to zobrazować, no to mamy właśnie serię R, serię Pro i serię Lab. A jeżeli chodzi o Fujifilm, bo w obrębie tego systemu będziemy się obracać w dzisiejszej recenzji, to niejednokrotnie spotkałem się z takim stwierdzeniem, że przedstawiciele serii Pro, czyli czy to 27 mm 1.2, czy 75 mm 2, to są najlepsze obiektywy stałoogniskowe, jakie możemy podpiąć w tym momencie do Fujifilm, gdzie ich jedyną wadą jest to, że mając je w posiadaniu, robiąc z nimi zdjęcia, nie można wystartować w konkursie na zdjęcie miesiąca w konkursie Fujifilm Polska. Biorąc pod uwagę fakt, że w tym momencie mamy już trzy obiektywy Pro dedykowane do aparatów z matrycą APS-C, to śmiało możemy zacząć mówić tutaj o serii, zwłaszcza biorąc pod uwagę to, jak bardzo zbliżone one są, jeżeli chodzi o wymiary fizyczne, ale także swoje możliwości. I choć tak jak już wspominałem, obiektyw dostępny jest z mocowaniem Fujifilm oraz Sony, to nie wspomniałem o jego cenie, a ta w chwili premiery została ustalona na poziomie 2599 zł. Obiektywy z serii Pro cechują się tym, że ich obudowa wykonana jest z metalowych materiałów i nie inaczej jest w tym przypadku. Generalnie jakość wykonania tych obiektywów stoi na bardzo wysokim poziomie, no a ta metalowa obudowa tylko utwierdza nas w tym przekonaniu.
Obiektyw dodatkowo jest uszczelniony, co ma zapewnić nam odporność na kurz, ale także generalnie na warunki atmosferyczne. Mamy więc tutaj przy samym bagnecie uszczelkę ochronną. Przy samym bagnecie, tak naprawdę na tyłach tego bagnetu, posiadamy także wbudowany port USB-C, dzięki któremu możemy komunikować obiektyw z komputerem, na przykład po to, aby przeprowadzić aktualizację. Tak jak już wspominałem, obiektywy z serii Pro mają bardzo zbliżone wymiary i jak możecie zobaczyć na załączonym obrazku, porównując go z Viltroxem 27 mm 1.2, są one w zasadzie identyczne. Obiektyw waży około 590 gram, a jego wymiary to 75 na 92 mm, natomiast z przodu na przednią soczewkę możemy nakręcić filtry ze średnicą mocowania 67 mm. Obudowa wyróżnia się tym, że znajdziemy na niej pokrętło od regulacji przysłony, której zakres pracy wynosi od f1.2 do f16, przy czym mamy tutaj także możliwość ustawienia trybu automatycznego, gdzie regulacja odbywa się z poziomu aparatu. Regulacja jest skokowa, nie mamy tutaj możliwości płynnej zmiany przysłony, jak to jest możliwe w obiektywach filmowych. Nie mamy także możliwości zmiany trybu skokowego na płynnym przy pomocy przycisku, bowiem takiego nie ma. Tak naprawdę na obudowie tego obiektywu nie znajdziemy żadnych przycisków. Natomiast drugim pokrętłem oprócz tego od zmiany przysłony jest pierścień do ustawiania ostrości. I ten pierścień chodzi z dosyć wyczuwalnym oporem, natomiast umożliwia nam bardzo precyzyjne nastawy. Nie posiada on ogranicznika, także przy wyłączonym obiektywie będzie kręcił się w kółko. Faktura na pokrętle od ustawiania ostrości gwarantuje nam pewny chwyt i całkiem nieźle komponuje się z ogólnym wyglądem tego obiektywu. No a ogólny wygląd generalnie dosyć minimalistyczny, bowiem poza jednym i drugim pokrętłem nie znajdziemy tutaj żadnych fizycznych przełączników. Ani od stabilizacji, bowiem obiektyw stabilizacji nie posiada, ani od trybów autofokusa, bowiem te zmiany odbywają się tylko i wyłącznie z poziomu aparatu. A jeżeli już mowa o autofokusie, to w tym miejscu tylko odnotuję, że w porównaniu do wcześniejszych obiektywów z serii Pro do aparatu z matrycą APS-C zaszła tutaj pewna zmiana i Viltrox zdecydował się zastosować inny tryb autofokusa niż było to we wcześniejszych obiektywach, czyli autofokus typu VCM. No i coś, do czego Viltrox zdążył nas już przyzwyczaić, razem z obiektywem otrzymujemy nie tylko dedykowaną osłonę przeciwsłoneczną, ale także woreczek umożliwiający bezpieczne transportowanie tego obiektywu. To, co najważniejsze w obiektywie portretowym, to bokeh. To bokeh odpowiada za tą magię, która dzieje się za naszą fotografowaną postacią.
Mając tutaj do dyspozycji światło 1.2 i ogniskową 56 mm, możliwości rozmycia tła są spore, a sam efekt bardzo przyjemny, chociaż nieco nierównomierny, jeżeli weźmiemy pod uwagę przekrój całego kadru. Dla jednych może to być wada, dla innych może to być zaleta, natomiast generalnie jak widzicie na załączonym obrazku w centrum kadru mamy idealnie okrągłe kółeczka, które w momencie, gdy przesuwamy się na obrzeża, zaczynają nam się troszeczkę wyostrzać formę takich kocich oczek. Natomiast to centrum kadru na przysłonie 1.2, które jest idealnie okrągłe, no wygląda po prostu absolutnie fenomenalnie. A w realnych zastosowaniach nawet niewielkie źródła światła zafotografowane modelem, modelką będą robić nam niesamowity efekt. Także bokeh jest bardzo mocnym atutem tego obiektywu, a obrazek, jaki uzyskujemy, ma unikalny, niepowtarzalny charakter. Wspominałem już, że niejako nowością względem poprzednich obiektywów z serii Pro jest zastosowany układ autofokusa. Autofokus typu VCM nie jest zupełnie nowy dla Viltroxa i jest to już typ autofokusa, który oni stosowali między innymi w niedawno zaprezentowanych, już o którym mówiłem wcześniej, 85 mm 1.4 Pro, ale także w tym bardzo kompaktowym, bardzo tanim obiektywie 28 mm f4,5. Autofokus typu VCM cechuje się nie tylko niezwykłą szybkością pracy działania, ale przede wszystkim tym, co myślę docenią najbardziej osoby filmujące tym obiektywem, tym, że ten autofokus jest niezwykle cichy, praktycznie niesłyszalny. Autofokus jest także bardzo celny i muszę tutaj wziąć poprawkę i wspomnieć o tym, że pamiętajcie, cały czas mówimy o systemie Fujifilm, który no generalnie rzecz biorąc nie słynie z fenomenalnej pracy autofokusa, zwłaszcza biorąc pod uwagę fakt, że mówi to osoba, która pracuje jednocześnie jeszcze w systemie Canon, gdzie, no nie ukrywam, jestem rozpieszczony przez naprawdę bardzo sprawnie działający autofokus, a tutaj no nie mam większych powodów do narzekań. Generalnie nie zauważyłem żadnych problemów z pracą autofokusa, czy to w trybie filmowym, czy fotograficznym i muszę powiedzieć, że jest to zdecydowanie powyżej poziomu oczekiwań, jakie generalnie na co dzień mam od systemu Fujifilm. Ostrość zawsze była bardzo mocną cechą obiektywu Viltroxa serii Pro, zarówno 27 mm 1.2, jak i 75 mm 1.2 notowały tutaj rekordowe wyniki. No a w tym przypadku nie jest inaczej. Wszystkie zdjęcia, wszystkie filmowe ujęcia, jakie widzicie w dzisiejszym odcinku, zostały wykonane przy maksymalnie otwartej przysłonie na poziomie 1.2. No i ostatnie, czego można by było powiedzieć o tych kadrach, to to, że brakuje im ostrości.
Zanim przejdziemy do podsumowania, jeszcze taka jedna techniczna uwaga. Gdy weźmiecie ten obiektyw w swoje ręce, nie przestraszcie się, że coś tam lata w środku w momencie, gdy poruszacie nim na boki. Tak ma być, nic się złego nie dzieje, wasz obiektyw nie jest uszkodzony. W momencie, gdy podepniecie go do aparatu, gdy włączycie aparat, to ten efekt ustanie. No i to by było na tyle. Podsumowanie mieliśmy już na początku, także nie będziemy się powtarzać i do zobaczenia w następnym odcinku.